O!
Dwudziesty pięćdziesiąt.
Dobra, byle nie gimbusi.
Bylem do miedzi nie spadł od razu, bo już nie, już nie mam nawet brązu.
A miuta sobie wezmę. Wszyscy kurde wystartowali. Hello, hi.
<laughs>
Hey, hi, hello, hi.
Kaszub nawet salut, proszę. <laughs> Kurna, można tyle języków znać?
Ej, ktoś wychodzi od razu?
Ja będę wychodził.
No to z- później zabezpieczę.
No to stawiaj ściany, kładź gips na
Weź.
Tak, tak.
ściany i, i leć.
I dron wjechał.
No.
Dobra.
Yy, tego, Kaszu, nie wiem, czy tutaj nie ma wyjścia od góry. Byś zabez- jakbyś zabezpieczył je.
Poczekaj, poczekaj, bo nie słyszę, bo nie słyszę. Teraz powiedz.
A. Nie wiem, czy tutaj nie ma wyjścia od góry, to jakbyś je zabezpieczył. Bo tu można wejść, nie? Tak, tutaj. Jak będziesz szedł na górę, no to zabezpiecz to.
Gdzie? Aha, dobra, dobra.
Jak coś, to ci oznaczę, nie?
Dobra. Już idę.
Dobra. To ja zamknę za tobą.
Dobra, ktoś oznaczy?
Oznaczcie mu to wejście na górę.
Okej.
Zaznaczone.
Dobra. Nie powinni nam wbić teraz. Nie mają nawet jak.
Te, tak to zawsze się mówi.
Zawsze nie mają.
Tak jest, nie ma takiej możliwości, a zaraz będzie, o kurna.
Kurwa, tarcza.
<laughs>
Będzie tylko o kurwa, o kurwa i w porundzie.
No, minuta i będzie po nas zaraz.
Idą, idą.
Nie mów. Nie mów tak, pozytywnie trzeba.
Ja pozytywnie mówię, minuta to jest dobry czas.
Z uśmiechem na twarzy. Ale ogarnijcie, bo kamery niszczą. Główny pokład strefa prasowa A zniszczony. Dolny pokład ładownia, czyli już są...
No już wbijają
Tam.
Już są tutaj gdzieś.
się na nas poziom.
Nie, już tam są. Tam jest chyba ładownia.
Już słychać.
Bo ja byłem.
Idą od Chopina strony.
No, ja ich to tu słyszę cały czas coś. Tak, no.
Tak mi się wydaje.
A, drony.
Kaszu, Kaszub u ciebie jak?
Czekaj.
Czysto?
U mnie czysto.
Nogi były tutaj. Glas. Glas, glas. Nogi, nogi, nogi. Blitz, nogi, nie wiem, widzicie? Strzelacie?
Ja nie widzę jeszcze nic.
Był glas i blitz. Kurwa, wyhaczył mnie. Też leżą. O, sorry.
U mnie czysto, chłopaki. Czyli od strony luku bagażowego. Na pewno.
Tam jest trójka.
Kurwa, jak on to zrobił? Zostałem, leżę.
Granat. O kurwa, granat.
Ma granat. I tarcza wchodzi. Strzelniki i glas jest zaraz za nią.
Dzięki.
O kurwa, Chopina latujesz. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Uważaj, bo tam glas jeszcze jest drugi razem.
Czujecie tam?
Jest tam, jest tam.
Jest Kaszub pod tobą.
Są tam w wejściu, gdzie wywalili. Norba na... Równolegle do ciebie, Norba.
Cicho, cicho, powolutku.
Jeszcze jeden, elegancko.
Jest.
<laughs>
O, fuck. Pierwsza z głowy.
No dobrze było.
Widzicie? Pozytywnie. I chodźcie, jedna runda i jeden browar albo jeden kielon.
<laughs>
<laughs>
Tacze, Thatchera biorę, co?
Drugiego meczu nie będzie.
Thatchera? Jak to tam wygląda? Jak
Dobra.
Ja biorę tego Fuse'a.
to
Ja termita, przyda się.
Dobra. Poszalejmy.
Jeśli będą na dole.
O! Proszę, balaj na bogato. Fuse'a wziął.
No.
Będzie grubo na imprezce.
Zobaczymy.
Będzie im czopki aplikował w krążkach. <laughs> Dupsko.
Dobra, mam ich.
Dostaną się.
Tam idziemy.
Tak?
No to jest chyba standard na dzień
Ja jeszcze nie dojechałem.
Tak.
dobry.
A glazem ładnie się daleko ustawisz. Też.
Kurwa. A nie ma glaza.
A ten...
Myślałem, że ktoś wybrał.
A może, a może od góry y, krążki strzelić?
Glaz jest, powinien być.
Balaj,
Nie ma
Jeśli,
co o tym sądzisz?
glazu.
je, jeśli, jeśli zabezpieczą, to mogę rozwalić, bo nie mam granaty, nie? Jaszka coś od siebie rzuci.
Nie, już rozjebali.
Och.
Mamy w sumie cztery granaty. Dwa granatniki.
Tu mam dziurę w ścianie, także trzeba będzie uważać.
Oh.
Dobra, jakby tu wejść. Wszyscy może od jednej strony, co?
No, dobra.
Ja idę od dupy strony.
Ja też jestem od przodu.
No idziemy do was.
Kiedy spotkamy się.
Dobra, Chopin, to ja idę za tobą.
Ja za Balajem idę. Gęsiego idziemy.
Idzie za balajem.
No idę.
Gdzie tu są kamery?
Idzie za mną.
Nie ma tu kamer? Nie ma. Dobra, to na dół, to tu na dół się idzie. No musimy jeszcze do przodu przejść, nie? Nie przejdziemy.
Dobra, to czysto.
Coś wysadzają już.
Nie, to ja wysadziłem, żeby tylko zmylić.
No dobra. Czysto. Nie ma kamery w tym pomieszczeniu?
Nie, już zniszczyłem.
Dobra.
Tu jest coś umocnione. O, jesteśmy już. Ja myślałem, że na drugiej stronie jesteśmy. Dobra, to
Jednego mniej.
Dobra.
fuskiem tu ktoś, fusem tutaj. Tak.
Dobra, dobra. Fuse? Fuse potrzebny.
Zabezpieczyli tutaj.
Gdzie? Aha, Fuse, ja jestem Aszką.
W górę. A
A tutaj jakbyśmy weszli? Jak to wygląda z tej strony?
Góra jest czysta i otworzyłem dwa przejścia na górze.
też, też można. Czekaj. Nie rozwalaj tego, weź jeszcze tam fuse'a puść. Tam z drugiej strony. Tylko uważaj na nogi.
No właśnie.
Ewentualnie ja granata później mogę tam puścić. Licznego.
No zechcecie elektrolita, bym puścił.
Leci?
To jest, położyć się nie mogę? Ja pierdolę. A to nie jest na długo? To chyba nie jest ten korytarz nawet.
Nie, to jest jeszcze ten wcześniejszy. Tu zabezpieczyli ścianę.
Ale tu już jest tarcza, tu już jest tarcza. Przez dziurę widziałem.
Poczekaj, to spróbuję.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja nie mogę.
Nie wysadzaj tego. Ja to mogę.
Thatcher, kto jest Thatcherem? Weź rzuć tamten.
Już.
I co, ja pierwszy odpalam, bo mój dłużej, nie?
Jestem w parze.
No, dobra.
Poszło.
Zaczynam.
Mamy termita? Mamy. Tu jest czyste wejście.
W głębi mnie zdjęli. Yy, mur yy, snajpi tam. Za kartą w
Mhm.
Główny pokład jest czysty, chłopaki.
głębi.
Możemy od góry ich.
Kurwa, odbiłem.
Im się wbić.
Od gó- góra jest zabezpieczona.
Widziałem go, widziałem.
Aha, no zabezpieczony.
I jednego zabiłem, także.
Ma, ma ktoś dwa i pół?
Co znaczy dwa i pół?
Ale patrz, to co tu się dzieje?
No ten.
Na górze jest, uważaj. Dominik, na, o właśnie, tam jest i na górze jest to jest.
Ten leży. O kurwa.
Ło, ale wyszedł.
Dzięki. O shit, ale się wystraszyłem.
Ostatnimi nabojami, kurde. Jeszcze jeden tylko został.
A ja wbijam pierwszy.
Secure the room. Protect the bio container.
Dobra, jest tam w rogu.
Tu.
Prostka.
Tak, tutaj,
fifteen seconds left.
Ma połowę życia, ma połowę życia.
dokładnie.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
O kurwa, nie ten róg.
No, jest!
Jest, ładnie.
Elegancko.
Op four eliminated.
Pięknie.
Friendly mission successful.
Myślałem, że ten inny róg.
Zawsze wszyscy mówią, że mam za nisko ten celownik.
To ja biorę prąd.
O jaka... Albo, albo kasla. Mi się zawsze wydaje, że mam wyżej, wiesz? Że trafię, ale też kurwa.
Nie wiem, gdzie by...
To bierzemy dla personelu.
A ja... Ja bym...
Specjalnie personel.
Nie wiem, w sumie.
No dobra, niech wam będzie.
Tak, żeby mi się obronili, kurwa, mi to wszystko jedno gdzie.
A kogo wziąłem?
Secure the room. We need to protect the
A kasla.
Macie od razu.
biohazard container.
Dobra, Kaszub latasz, biegasz?
Ja wybiegam. Poczekajcie tylko umocnić i wybiegam.
Dobra.
Op four located the biohazard container.
Drony jego. O. Uwaga, uwaga.
Dron.
Kurwa, nienawidzę tych dronów jebanych.
Wjechał tam do nas.
Ten seconds left.
O.
Five seconds and counting.
Tego nie zabezpieczam.
Oj, sorry.
Kurwa, no nie wiem.
<laughs> No kurwa.
Op four drone has located the biohazard container.
Dałem tylko pięć minus pięć, a ile ci wziąłem życia?
Eee,
A nie wiem ile nawet.
Dobra, uciekam od was.
aż, aż tyle tarcz?
Dobra, ja tu wbijam do środka. Dostałem z okna glaza. Uwaga na glaza.
Dobra.
Też oberwałeś.
Kurwa, musimy się gdzieś cofnąć, bo tak się nie zreanimuje.
No już się to.
Jak najdalej, najlepiej, jak gdzie Chopin leży.
No idę, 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 idę.
A co się dzieje?
Glaz jest z okna.
Snajpią przez okno.
Tarcza idzie. Tu. Tu idzie. Postrzeliłem go.
Kurwa, u nas trochę ciężko, wiesz. Idę tam do ciebie powoli. Zawsze mam ochotę wyjść na tego glaza.
Nie dałbyś rady.
Jest, jest.
Kurde, jak wyjdzie ze schodów, to leży.
Jest tam, jest tam.
Chopin.
To i siedzi między tymi fotelami. Głup, głupio zrobiłem.
Uważaj, Glaz tam jest. Staszu.
Dobra.
Glaz mi przebiegł jak na twoją prawą.
Dobra, dobra.
A tu już okna są czyste, dobra.
Tam tarcza jeszcze jest, bo on, on nie, ja go postrzeliłem, ale on tam żyje.
Już.
Tam czeka. Tu przez tą dziurę mają najłatwiejsze wyjście teraz przez tą ścianę, bo tak to muszą rozjebać dwie ściany. Albo tego kasa.
O kurwa, mleko.
Dobra, dostałem.
Norba, uważaj, bo tam wbijają.
O kurwa, mleko.
Prevent further access to the biohazard container.
Kurwa, plecy mi robią.
Dostałem, kurwa.
Z góry?
Nie, no nie.
Nie wiem skąd.
Góra, góra chyba.
Wbił.
Dwóch, dwóch na cztery. A.
Tam, tam jest do zabezpieczenia góra?
Dobra, zdjęty. Góra, góra.
Są na górze, tak, są na górze na sto procent.
Od góry się wbijają.
Ty żyjesz jeszcze? Staszu?
On tam idą jeszcze, oni tam jeszcze idą, bo tam była tarcza.
Dobra, kamera mnie wykryła jakaś.
Pius jest na górze na sto procent?
Tarcza idzie.
Tak, słyszę.
Glas też od góry.
Jest.
Dobra, zdjęty.
A, dobrze, dobrze.
One friendly remaining.
Tarcza mnie załatwiła.
Ładnie.
Pół życia.
Op four, last operator standing.
Torba leci jak szalony.
Jest, mamy.
Op four is securing the
A.
Kurwa mać.
Aj.
biohazard container. Intervene immediately.
Sorry, sorry chłopak.
Spoko.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Wbiliśmy.
Gówno wyszło z tego.
Prawie ci wyszło.
No nie miałem nawet gdzie uciec, w rogu byłem.
Coś czysta woda?
Ja to samo, fuse'a.
Ja Thatchera, bo się może przydać, nie?
Jak... Albo nie.
Tak, tak.
Leżę nie umiem. A każdy z innej strony.
No szkoda, szkoda, bo by to może weszło ładnie.
No.
Mm.
A za nisko celowałeś. Chyba.
Wiesz co, uparłem się na te kulosy. No bo jak on stanie, to wiesz, też nie chcę, żeby się z całych pestek wykukać, bo tak to, to wiesz, on mnie zaatakuje tarczą, nie?
Locate the biohazard container.
Dobra, znalazłem.
Gdzie są?
Eee, tam gdzie wtedy byli, tam gdzie ostatnio.
Na samym dole.
Luk bagażowy jakim cudem?
Tylko bo przegrali.
No w cargo.
A, no właśnie, no tak.
W cargo są.
No to... Ach, chuj. I tak ich przeskanuję. Bo muszę zjechać tam dronem jakoś. Kurwa, gdzie są te jebane schody?
Ten seconds to insertion.
No dalej, dalej, dalej.
No, tu do tyłu musiałbyś. Tu do tyłu musiałbyś.
I tu będziesz miał, ale z drugiej strony, no.
Five seconds before insertion.
Nie tu. Nie tu.
Location of biohazard
Dobra, już chuj.
Dobra.
container unknown. Clear to engage.
A ja sobie przez cały samolot przejdę.
Widzę, że wy idziecie od drugiej strony.
No też wchodzimy z drugiej strony, tylko nie poszczelmy się.
Y, tu jest...
Ja z Dominikiem wbijam się.
Uważaj, bo to będę wysadzać. Mówię, wysadzam.
Jest blacha od razu. Kontrolnie elektronika puściłem.
Kaszub leży.
W kabinie pilota, ruch.
To tyły nam chcą robić.
Ja, bo do Dominika już wyskoczył jeden.
Dobra, dobra, Chopin, dawaj na dół. Dawaj na dół. Nie ma co.
Drugi leży. Ej, czemu ja tego nie nagrywam?
Ja nagrywam.
Ale nie moje akcje.
Czekaj, czekaj, ja też tu wysadzę to.
Odsuńcie się, bo wysadzę was obojga. A na chuj, tam jest wyjście tylko na zewnątrz.
Czekaj, czekaj. To jest na zewnątrz?
Ściągaj to. Tak.
To czekaj, zdejmę. W sumie tak.
Norba, nie wypuszczaj się.
Ruch jest na górze, pamiętajcie.
Jestem, jestem.
Żeby wam pleców nie
Rzucaj tam granat.
Elektronika.
zrobił.
Rzucaj tam granat.
Ja też mam zwykły granat.
Biohazard container located.
Ej, bo tutaj jest ten.
Na górze jest. Na górze jest.
Ja pierdolę.
Ej, ja już wbijam, nie?
Hostile activity neutral cease.
Jest zaraz przy wejściu.
Securing the container.
Na prawo jak wchodzicie. Dog leży.
Dobra, zdjęty.
Ale go zmasakrowaliśmy.
Strzelam.
Last stop standing.
Drugi jest na długiej, pod, na dwunastej, wiesz? Weź tam odpal te ładunki tam. Wiesz, które.
No to uważaj.
A, bo to ty zostałeś, dobra. Myślałem, że to zostało...
No.
Dronujcie może. No.
Puścić drona?
Możesz. A nie masz tego, nie masz flashbanga, no nie?
Dobra, to ubezpieczaj mnie. Nie mam. Dobra, uwaga, jadę.
Lukam się na drona. Jest.
Jest.
Dobra, jest.
Wprost Balaj, zaraz po twojej prawej jest.
Za ścianą, za tą ścianą jest.
Za tą zbrojoną ścianą.
Tu, dokładnie tu jest.
Mhm.
Tak? Dobrze zaznaczyłem?
Macie ładunki kasetowe, Balaj.
Gdzieś tu, gdzieś tu.
Poczekaj, poczekaj.
Tak, kasetowym, to wolne miejsce. I bum.
The container once the threat is neutralized.
Jeszcze. Jest.
Jest tutaj.
Stop securing the container. One friendly operator remaining.
Ładunkiem, ładunkiem, ten pusty wy, wyważ.
Jest na resztce zdrowia, więc...
Wiemy.
Dobra, pięknie.
No i super, zajebiście.
Op four eliminated.
Pięknie.
Kurwa, się zgrzałem aż.
<laughs>
Na tą sukę.
No to drugie piwo.
Ale dobrze podpowiedzieliście z tymi ładunkami.
A dobrze, że dronowaliśmy, nie? W sumie.
No.
Bo mieliśmy dużo czasu. Co bierzemy?
Ciężko stwierdzić.
Asla wezmę.
Smoka. O.
Sekcja dla personelu. Główna sypialnia.
Miód blokuje yy, tego.
Drony.
Fuse'a?
Też. Wszystko. Wszystko, co jest elektroniczne.
O.
Oprócz ręcznego.
We need to protect the biohazard container.
Oprócz sledge'a, no nie? No ale to samo się przez się rozumie.
Secure the room.
Wszystko, co jest elektroniczne.
No tak.
Dobra, bierzcie pancerzyki.
Op four drone has found the biohazard container.
Kurwa, przeskoczył się. Dobra, chuj z dronami.
On myśli, że ja nie strzelę. Dobra, macie jeszcze jakie, jakąś ścianę, coś?
Ten seconds left.
Tak.
Nie wiem, czy te można.
Five seconds left.
A, a, a tu już.
Dobra, ja uciekam.
Kurwa, co to jest? Co,
Powodzenia.
Op four has located the
co, co?
Czekajcie, ja tu ja też
Czekaj, zablokowałem
biohazard container.
wejdę się.
się, kurwa. No.
No ja pierdolny tu gaz. Ja tutaj se posiedzę.
Ja tu postawię tarczę też. Ja może wyjdę gdzieś do nich tutaj.
Uważajcie, bo tam mam smoka.
A, jest snajper, dostałem kurde tutaj.
Jest, y, dolny, y, w ładowni jest jeden. Monaż.
Mountain, no.
On...
Zamykam was, panowie.
Wiesz co, w Google Translate zaraz to wpiszę. To słyszę. Główny pokój, a nie, to Haszów, dobra.
No teraz, no, no teraz to chujowo, to chodź tutaj.
Jest, y, oznaczam.
Dobra, zrobię im plecy.
Tar tarcza. To jest tarcza, co oznaczyłem. W kamerze. Mam na długo.
Nie no, niedobrze, ja tu nie mogę siedzieć. Dobra. Musiałem to rozbić.
Słyszycie coś?
Coś tam słychać.
Patrzcie, kurwa.
Byście zabrali tą tarczę, to bym zabił ten. A, przez szybę mnie załatwił. Glas snajpi, uważajcie.
No, no.
Uwaga, sekuracyjnie.
Lecę po kamerach.
Zniszczone są.
Nie, podaję namiary. Dwóch typów się wbija tam.
Kurwa, ja już nie mam smoka. Chyba ta, tak.
Tarcza wchodzi.
Mountain. Mountain i Blitz.
Wchodzi, tu wchodzi, wchodzi. Blitz, blitz wchodzi. Jest. Z tą tarczą po tych nogach.
Kurwa, zajebał mnie, heada. Jest tam równolegle do ciebie. Kto tam w tym małym pokoiku leży?
Op four, last operator standing.
Za tą ścianą jest Mountain.
Dobra, atakuję go, atakuję go.
No.
O jebany.
Czekaj!
Jest.
Pięknie.
Friendlies victorious.
A, miałem gazem załatwić.
Hostiles eliminated.
On tam się władował, co postawiłem?
Hedzik musiał.
Ładnie. Bardzo ładnie.
Jak on się tam władował?
Ale wystawił się. Sam się wystawił.
Główka była, główka była.
Gratuluję, panowie. Gramy dalej.
No.